Siemandero, będzie nowe, wchodzi nowe. Co tam masz? I będzie nowe, nadchodzi nowe. Za mną stoi bus. Kupiłem busa, będę budował kampera prawdopodobnie. Na razie będzie na budowy i tak dalej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Chcecie zobaczyć? To patrzcie. Póki co jestem na etapie czyszczenia podłogi. Um, nie ma źle. Tam trochę jest rdzy czy nadkolu. No ale wyczyszczę to, zamaluję, będzie gitara. Na razie jedną połówkę ściągłem. Będzie to fajnie wyglądać, mam nadzieję. Jest to Peugeot Boxer L H jeden H jeden i ma dwieście sześćdziesiąt przejechane z dwa tysiące siódmy rok. No, niby jest za ciężarowy prze-, zarejestrowany, ale zobaczcie, tutaj jest tylko takie coś, nie? I przegląd, wszystko przeszło normalnie, bez niczego. Sprowadzony z Holandii. Jeszcze papiery, papierologia załatwić i będzie gitara. Piękne prace trwają. Z piękną żoną. Czyszczenie podłogi w dalszym ciągu. Czyszczenie, czyszczenie bez końca. Zobaczcie tutaj, jak to wygląda. Yy, troszkę rdzy tutaj jest, ale wyczyścimy. Dużo ogólnie nie ma. Farba antykorozyjna i będzie gicior. Tak mi się wydaje przynajmniej. No. Tu jest już ładnie wyczyszczone. Cyk, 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 cyk. Kleju trochę zdrapać jeszcze tam. I tam są jeszcze ogniska rdzy. Tutaj. No, w środku chyba źle nie wygląda, co? Zobaczymy? No tam zobaczymy. Tam też teraz spróbuję poczyścić. Odkurzacze powyciągać i zasmarować to wszystko. Yy, farbą antykorozyjną oczywiście. No, później zobaczę za tymi podbitkami, co tu jeszcze jest. No, ogólnie to yy, choinkę mam z tej strony. Wczoraj już to robiłem, ale już wiem, gdzie jest problem. Będę musiał tam kosteczkę polutować. Tylko to zrobię, jak będę miał lutownicę, bo w tej chwili muszę ją odnaleźć. Gdzieś jest zakopana. Ale będzie fajnie, tak mi się wydaje przynajmniej. Miejsca trochę jest. Tak. I to jest zarejestrowane na ciężarowe, nie? A tu tylko taka krateczka jest. No mam nadzieję, że się nikt nie doczepi. Ale jak tyle lat jeździło tak, gdzieś tam w Holandii, to powinno być dobrze, nie? No, tak to się prezentuje.
<laughs> Ciąg dalszy. <laughs> Nie przestaje nas zaskakiwać, ale zobaczcie, jak ładnie czyści. <laughs> Wieczór się zbliża. Już jest końcówka dnia, pół do ósmej, zaraz będzie ciemno. Podłoga wyczyszczona. Tak to się prezentuje. Dużo roboty przy tym było, masakra, ile tam kleju jakiegoś było. Ktoś tam musiał robić przy podłogach, bo klej wylany jest wszędzie, po prostu wszędzie był, nie? Um, no jutro malowanie, to już na dzisiaj wystarczy. Jeszcze trochę wyczyścić. To zostawię te deski. Um, no jakieś szafki powiesić albo coś będzie, będzie idealne. Tam przyjdzie do tego wygłuszenie. W sobotę będę robił wygłuszenie. Jadę do firmy, do profesjonalnej firmy, wytłumaczy mi co i jak mam robić właśnie wygłuszenie, ocieplenie yy, i podpowie mi co mam i jak mam to robić. No teraz będę tutaj, tutaj montował kamerkę, bo ja mam tą zamontowaną teraz. Tak to się prezentuje, tą mam zamontowaną, a widać wszystko w takim lustereczku ładnym, tylko że teraz jest wyłączone. Janusz jest oczywiście, teraz będzie ze mną jeździł. Yy, I będzie petarda, mówię wam, normalnie będzie super. Autko nie jest duże, bo dwa sześćdziesiąt długie, ale w zupełności mi to wystarczy. Łóżko, jakaś kuchenka, prysznice zawsze gdzieś tam są. Także no, w przyszłym roku mam nadzieję, że będzie koniec. To będę powoli robił, na razie będzie na, na do pracy. Zobaczymy, w, w czwartek idzie do mechanika jeszcze, także ciekawe.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one.